Udało ci się zabić wroga. Udało ci się zabić wroga.
Żyję na wszystko, co osiągnę.
Udało ci się zabić wroga.
Głowa do góry. Ten konflikt przekraczał twoje pojmowanie.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Udało ci się zabić wroga.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Można było tego uniknąć.
Sojusznik pokonany.
Gniew
Seryjny zabójca.
Prześwietl ich kłamstwa!
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić.
Nie ugnę się przed nikim!
Udało ci się zabić.
Nie cierpię.
Seryjny zabójca. Seryjny zabójca. Inhibitor przeciwników odrodził się. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
Pada.
Seryjny zabójca. Udało wieżę. Unicestwienie. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Pustoszenie. Koniec serii.